Dzień 73. Miasto Louisville okazało się szczególnie niebezpieczne. Wszędzie roi się od hord zarażonych. Przed powrotem do mojej bazy chciałem się rozejrzeć po tym mieście i sprawdzić, czy na pewno wszystkie dzielnice tak wyglądają. Po tym mieście trudno się jest poruszać. Wszędzie na ulicy krążą tabuny sztywnych. Jest ich aż tyle, że dosłownie się po nich jeździ. Spojrzałem na mapę i stwierdziłem, że wracam do domu. Nadchodzi zima, a ja nie jestem nawet na nią przygotowany. Teraz już naprawdę myślałem, że to już koniec moich przygód, że wrócę spokojnie do domu. Ale jak się później okazało, ta podróż nie będzie należeć do najspokojniejszych. Ulice były przepełnione zombiakami, aż tak bardzo, że postanowiłem zjechać na tory kolejowe. Mogłem w spokoju trzymać gaz i jechać do przodu. I w pewnym momencie się zamyśliłem. I jak taran prosto wjechałem w drzewo, a mój silnik uległ całkowitemu zniszczeniu. Na szczęście byłem nie tak daleko mostu. Jako że miasto, obok którego mieszkam, było już przeszukane, postanowiłem, że zajadę do miasta, które miałem prawie po drodze. Potrzebowałem więcej materiałów budowlanych. Zrobił się wieczór, więc musiałem iść spać. Zajechałem więc na jakąś stację paliwową. Udałem się do najbezpieczniejszego miejsca i tam po prostu zasnąłem. Dzień 75 zacząłem dosyć wcześnie. Wybudził mnie ból głowy. Od razu musiałem sięgnąć za flaszkę. Po wyjściu z tej obskurnej toalety rzuciłem okiem na mapę. Byłem niedaleko miasta, które chciałem odwiedzić przed powrotem do domu. Na parkingu przed sklepem wstał nowy samochód. Dobrze się złożyło, ponieważ mój był w opłakanym stanie. Auto oczywiście było zamknięte, ale zamki nie stanowią przeszkody, gdy ma się przy sobie solidny łom. Właściciel na 100% jest już martwy. Za drugim razem udało mi się złamać zamek. Pozostało tylko odpalić auto na kable. Również udało mi się za drugim razem. Nie było to może najlepsze auto do przemierzania apokaliptycznych pustkowi. Nadawało się ono bardziej do jakichś wyjazdów rodzinnych. Ale w tamtej chwili musiałem postawić na coś sprawdzonego. Trzeba było jakoś bezpiecznie wrócić do domu i przy okazji zebrać jakieś zapasy, których potrzebowałem na przetrwanie zimy. Pozbyłem się zagrożenia i trochę zajęło mi, zanim przygotowałem wszystko do jazdy. Musiałem podczepić przyczepę, przetankować paliwo i przepakować wszystkie rzeczy. Na szczęście dźwięki silników nie przyciągnęły tu żadnych sztywnych. Mogłem w spokoju skupić się na zadaniu. Musiałem niestety wywalić kilka rzeczy na ziemię. Moje nowe rodzinne kombi niestety nie było tak pojemne jak pick-up. Przeorganizowany w końcu mogłem ruszyć w drogę. Byłem niedaleko miasta, ale nie wiedziałem, jak tam dojechać. Mijałem wiele skrzyżowań i postanowiłem, że pojadę na czuja. I jak się okazało, zmarnowałem godzinę ze swojego życia. Musiałem zawracać. Marzyłem o tym, żeby w końcu już znaleźć się na swojej farmie. Życie w podróży jest męczące, zwłaszcza podczas apokalipsy zombie.
Gdy już znalazłem odpowiedni zakręt, który prowadził do Muldra, natknąłem się na coś niesamowitego. Na parkingu stała karetka, która jak się okazało była w naprawdę niesamowitym stanie. Wszystko było jak nowe, włącznie z silnikiem. Karetka to chyba najlepszy pojazd, jaki mogłem znaleźć. Nie dość, że silniki w karetkach są bardzo mocne, to w dodatku jest bardzo pakowna. Wyłamując zamek tego pojazdu nie mogłem przestać się uśmiechać. Powrót do domu tym tanim rodzinnym kombi nie należałby do najprzyjemniejszych. Udało mi się odpalić nowy nabytek za pierwszym razem. Podjechałem, żeby przepakować rzeczy. Tym razem nie musiałem się martwić, że cokolwiek zostawię. W dodatku uciąganie ciężkiej przyczepy wypakowanej po brzegi rzeczami dla tak mocnego silnika, jaki znajduje się w tej karetce, nie stanowi żadnego problemu. W ogóle nie czułem, żebym cokolwiek za sobą ciągnął. Przyczepa wydawała się lekka jak piórko. Podjechałem kawałek dalej i natknąłem się na ogromny korek, a wokół niego hordy nieumarłych. Musiałem ich załatwić, bo jeśli chciałem przejechać, musiałem zrobić to powoli. Zombiaki szybko wlazłyby mi do auta. Uporałem się z nimi bardzo szybko i ruszyłem dalej. Musiałem przejechać jakoś przez ten korek. Wybrałem drogę przez krzaki. Dzięki Bogu nie złapałem kapcia. Wyjechałem kawałek dalej i napotkałem kolejny korek. Gdy się zaczęła apokalipsa, musiało być tu naprawdę grubo. Chciałem zrobić sobie przerwę na okolicznej stacji benzynowej, ale jak tam zajechałem, to napotkałem setki nieumarłych. Szybko zawróciłem. Jadąc dalej w kierunku Muldra, moją drogę znów blokowały wszędobylsko porozrzucane wraki samochodów. Panika spowodowała, że ludzie zrobili kilkukilometrowy korek. W końcu udało mi się wyjechać i droga zrobiła się pusta. Oczywiście nie licząc hord zombie, które jasno wskazywały, że byłem niedaleko miasta. Skręciłem w najbliższy zakręt i zobaczyłem jakiś wielki magazyn. Jako że właśnie czegoś takiego szukałem, musiałem wyjść z auta i podjąć walkę. Skończyłem zabijać okoliczne zombiaki i akurat zrobiło się ciemno. Wszedłem do środka i moim oczom ukazały się skrzynie wypakowane po brzegi materiałem budowlanym. Ale w środku nie było bezpiecznie. W ciemności słyszałem chrząkanie nieumarłych. Było ich tylko kilku. Miałem szczęście, ponieważ byłem zmęczony. Padło na to, że w tym magazynie spędzę noc. Niestety, ale kolejny raz byłem zmuszony spać na krześle. Odpaliłem latarkę i poszedłem na samą górę. Wybrałem jak najbezpieczniejsze miejsce.
Dzień 76. Przywitał mnie całkiem niezły widok. Z dachu tego magazynu było widać całe Muldra. Okolica wydawała się naprawdę spokojna. Widziałem tylko małe grupki zombiaków. Zszedłem na dół i to był czas, żeby rozpocząć pracę. Musiałem przeszukać cały magazyn i znaleźć to, co mnie interesuje. Ale w pierwszej kolejności musiałem się pozbyć tych małych grup zombiaków, które kręciły się dookoła. Dźwięk silnika na pewno by je przyciągnął. Gdy już chciałem wjechać karetką do środka i zacząć pakować rzeczy, zza budynku zaczęły się wyłaniać kolejne trupy. Na parkingu zrobiła się niezła rzeź. Ale do tego widoku już zdążyłem się przyzwyczaić. Niewzruszony po prostu przejechałem po tych trupach i wjechałem do magazynu. Przy okazji uszkodziłem sobie tylny zderzak. Wystarczył jeden dzień użytkowania przeze mnie karetki i już była cała poobijana. No ale co zrobić? Niewzruszony odpaliłem papierosa i poszedłem przekładać rzeczy. W tych skrzyniach znalazłem bardzo dużo rzeczy do spawania. Wiedziałem, że przydadzą się one do ulepszenia mojego samochodu. A w jednej ze skrzyń znalazłem coś naprawdę dobrego. Znalazłem stary piec. Idealnie, bo akurat tego właśnie szukałem. Niestety, ale piec jest ciężki i zajmuje bardzo dużo miejsca. Musiałem wybrać między nim a żwirem, którym chciałem wyłożyć sobie podwórko. Oczywiście padło na piec. Żwir na pewno jeszcze kiedyś znajdę. Taki piec to dobra alternatywa dla kuchenki. Gdyby jakimś cudem zepsuł mi się agregat prądotwórczy, zawsze mogę na tym piecu coś sobie ugotować. Był tak ciężki, że ledwo wsunąłem go do środka. Był tak wielki, że nie było mowy, że cokolwiek mogłem jeszcze tutaj zmieścić. Pakowanie rzeczy do karetki zajęło mi praktycznie cały dzień. Podjechałem do mojej przyczepy, żeby przygotować się do wyjazdu. Jako że zbliżał się wieczór, a ja robiłem się zmęczony. Poszedłem do najbliższego budynku, żeby tym razem spędzić noc na łóżku, a nie na niewygodnym krześle. Oczywiście postawiłem tylko jedną nogę w mieście i rzuciła się na mnie horda. Zmęczenie dawało się we znaki. Potyczki z nieumarłymi robiły się coraz bardziej ryzykowne. Wybrałem, że będę spał w pierwszym lepszym domku, ale żeby mieć pewność, że jestem bezpieczny, dokładnie rozejrzałem się po okolicy. Drzwi od domu oczywiście były zamknięte. Znalazłem otwarte okno, ale ciężko było je otworzyć, ponieważ całe porosło bluszczem. Tylko ponad 2 miesiące apokalipsy i natura już odzyskuje to, co człowiek jej zabrał.
W łazience zostało trochę wody. Korzystając z tego umyłem siebie i swój ekwipunek. Zadbałem o bezpieczeństwo, zasuwając wszystkie rolety i gdy miałem udać się już do sypialni, na szafce zauważyłem czasopismo. Stwierdziłem, że przyda mi się trochę rozrywki. Położyłem się do wygodnego łóżka i przeglądałem kolorowe obrazki, aż zasnąłem. Dzień 77. Znowu obudziłem się bardzo wcześnie. Przez ból głowy spowodowany potrzebą wypicia alkoholu. Gdy zmierzałem do mojej karetki, nagle zawróciłem, bo przypomniało mi się, że ja potrzebuję książek. W tamtej chwili potrzebowałem nauczyć się naprawy pojazdów oraz spawania. Jako że w okolicy nie widziałem żadnych zombiaków, książek chciałem poszukać gdzieś w domowych bibliotekach. Ale niestety nie znalazłem tego, czego szukałem. Jedynie narobiłem trochę hałasu i już zaczęły schodzić się do mnie zombiaki. To był dobry moment, żeby po prostu stamtąd zawinąć. Poszedłem do mojej karetki. Ale wiedziałem, że do tego miasta prędzej czy później wrócę. Roi się tutaj od zarażonych, ale na pewno można tutaj znaleźć pełno zapasów. Obok mojej karetki zebrał się nawet komitet pożegnalny. Koniecznie musiałem się nauczyć spawania. Moja przyczepa była w tragicznym stanie. A żeby ją naprawić, musiałem przyspawać arkusze blachy. Wszedłem do auta, rzuciłem okiem na mapę. Nie chciałem znowu popełnić tego samego błędu i nie pojechać w złą stronę. Trochę mnie bolało, że w Louisville nie znalazłem żywej duszy i że muszę wrócić do bazy sam, ale co zrobić, cieszyłem się chociaż z tego, że przeżyłem. Wyjechałem na główną drogę i znowu musiałem mijać te wraki. Tym razem było to trochę cięższe. Karetka była wyładowana po brzegi towarem i manewrowanie zrobiło się trochę bardziej skomplikowane. Mimo tego, że ogromne hordy wyłaniały się z lasów, a moją komfortową jazdę zakłócały wszędzie porozrzucane wraki, droga wydawała się jakaś taka spokojna. Usypiało to moją czujność, a uderzenie tym kilkutonowym zestawem w jakieś drzewo sprawiłoby raczej, że nie byłoby co ze mnie zbierać. Miałem tyle zapasów, że pewnie poukładanie wszystkiego w domu zajmie mi jeden dzień. Na szczęście niczego nie będzie mi brakowało. W spokoju będę mógł się zająć ćwiczeniami, nauką i ulepszaniem mojej bazy. Jadąc sobie dalej, żeby nie pomylić drogi, spojrzałem na mapę. No i przywaliłem w ogrodzenie. Na szczęście nie przywaliłem w słupek, tylko w drut. Doszczętnie rozwaliłem zderzak i maskę. Tym bardziej byłem zmotywowany, żeby jeszcze nauczyć się naprawy pojazdów. Postanowiłem, że zajadę do biblioteki w Pickle High. Na miejscu czekały mnie tabuny sztywnych. Ale byłem tak podjarany tym, że wrócę zaraz do domu, że rozwalanie im głów moją ostrą kataną było całkiem przyjemne.
Pozbyłem się hordy i wszedłem do biblioteki. Miałem w planach zgarnąć książki o naprawie samochodów, spawaniu, o wędkarstwie, no i oczywiście o gotowaniu. Jeśli miałem złapać jakąś rybę, to chciałem wiedzieć, jak się ją przyrządza. Wyszedłem z biblioteki, rozejrzałem się dookoła i wpadłem na genialny pomysł. Postanowiłem trochę postrzelać. Niestety, ale zawiodłem się na moim celowaniu. Nie wiem, czy przez to, że byłem tak zmęczony podróżą, czy po prostu jestem cienki, ale zamiast zabijać zombiaki, to ostrzeliwałem okoliczne domy. Zużyłem całą amunicję, którą miałem w plecaku. Wystraszony uciekłem do karetki, patrząc na to, jak ze wszystkich podwórek wydobywają się ogromne hordy nieumarłych. Miałem wrażenie, że potrafię strzelać, ale jak się okazało, jeszcze muszę się trochę podszkolić. Wyjechałem z miasta i w końcu dostałem się na ulicę, która prowadziła wprost do mojej farmy. Te znajome tereny, które mijałem, sprawiały, że poczułem ulgę. Po tak wyczerpującej wyprawie perspektywa powrotu do mojej bazy sprawiała, że odrywałem się od rzeczywistości i myślałem tylko o tym, co będę robił przez następne dni. No i aż tak mocno oderwałem się od rzeczywistości, że pomyliłem drogę. Ale na szczęście w miarę szybko się zorientowałem. Zawróciłem i już za moment widniała przede mną piękna polna droga prowadząca prosto do mojej farmy. Wjechałem do środka. Każdy powrót tutaj to małe zwycięstwo w tej nieskończonej walce o przetrwanie. Pierwsze, co muszę zrobić, to przede wszystkim przywitać się z moimi Grimsonami i upewnić się, że wszystko jest na swoim miejscu. Wchodząc do mojego domu, poczułem się najlepiej na świecie. Niestety w całym domu rozlegał się niesamowity smród. Wszystkie świeże produkty pogniły, ale tego się spodziewałem. Przywitałem się jeszcze z Grimsonem pilnującym wejście od strony ogrodu i to była pora, żeby zająć się trochę swoim lokum. Z jakiegoś powodu agregat prądotwórczy nie chciał się uruchomić. Dolałem mu paliwa, choć jeszcze było trochę w baku. Jak się później okazało, akumulator był zepsuty. Nie miałem zielonego pojęcia, skąd wezmę taki drugi, ale nagle mi olśniło. Przypomniało mi się, że przed moją farmą stoi rozwalony samochód, ale żeby trochę odetchnąć, postanowiłem się trochę rozbroić. Ściągnąłem z siebie kamizelkę kuloodporną, hełm i wojskowe ubranie. Po mojej farmie nie muszę chodzić aż tak opancerzony. Założyłem na siebie coś luźnego i poszedłem rozpakować mój plecak. Był wypełniony po brzegi zasobami.
Oczywiście w razie W zostawiłem sobie w kaburze naładowany pistolet. Jak to się mówi, przezorny zawsze ubezpieczony. Wkręcony w wir pracy postanowiłem, że rozpakuję jeszcze kilka rzeczy. Zapaliłem papierosa i zacząłem od rozpakowywania książek. Miałem już chyba wszystkie książki, które potrzebowałem do dalszego rozwoju. A materiałów budowlanych i materiałów do naprawy auta miałem już pełne skrzynie. Ale w końcu zostałem przymuszony do naprawy agregatu. Nadeszła noc, potrzebowałem światła. I jak się okazało, miałem szczęście. W tym rozwalonym samochodzie przed moją farmą był akumulator. Co prawda był zniszczony, ale jeszcze trochę działał. Włożyłem go do mojej przydomowej elektrowni i po włączeniu w końcu usłyszałem buczenie lodówek. Człowiek, który wynalazł prąd, to spoko morda. Poszedłem do domu i zapaliłem wszędzie światła. Coś niesamowitego. Zabrałem się za posprzątanie mojej lodówki. Wywaliłem wszystkie zgniłe rzeczy. Trochę szkoda, że takie rarytasy poszły w cholerę, no ale nie miałem możliwości zabrania wszystkiego ze sobą. Najbardziej szkoda było mi ziemniaków. Wyhodowałem je własnymi rękoma. Ogarnąłem to, co trzeba było ogarnąć i postanowiłem, że trochę poćwiczę. Siła i kondycja na pewno mi się przyda, zwłaszcza podczas następnych wypraw.